Ewa Meller-Wypych i reprezentuję wykonawcę, czyli Sudeckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Jeleniej Górze. Mam zaszczyt reprezentować wykonawcę, który będzie realizował przebudowę, czyli remont drogi powiatowej łączącej Miedziankę, biegnącej w stronę Ciechanowic. Zakres robót obejmuje przebudowę około 850 metrów bieżących drogi, czyli wymianę konstrukcji, podbudowa w grubości 15 cm, wymiana trzech przepustów drogowych i oczywiście takie stricte najważniejsze roboty bitumiczne, czyli nawierzchnia, warstwa wiążąca grubości 6 cm i 5 cm warstwa wiążąca, oczywiście oznakowanie, roboty wykończeniowe.
Że to jest droga 2768D łącząca dwa powiaty. Wiemy o tym, że nie wszystkie drogi, które znajdują się we władaniu powiatu i odpowiedzialność za ich utrzymanie są drogami spełniające kryteria dróg powiatowych. Ta droga spełnia. Ona łączy siedziby dwóch powiatów i na pewno ten remont, który tam jest, już właściwie staje się od tego momentu faktem, bo 3 października mamy nadzieję, że ta droga zostanie w całości odebrana. 70 dni to niewiele i to nas bardzo cieszy. Ta droga powstanie dzięki dużemu wkładowi, jednak większościowemu wkładowi ze strony powiatu, to jest ponad 450 tysięcy, ale 230 tysięcy z województwa dolnośląskiego też jest kwotą, która wspomoże realizację tego zadania. I na koniec chciałem podziękować Sudeckiemu Przedsiębiorstwu Robót Drogowych. To jest kolejne działanie wspólne na terenie Janowic, gminy Janowice. To drugie działanie w naszej kadencji. Pierwsza to wspaniała droga pomiędzy Radomierzem a Janowicami. Teraz druga droga wychodząca poza granice powiatu. Będzie dobrze.